Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Tu właśnie Wam pokazuję dwa korzenie. To są takie rozgałęzione. Tu już jeden się zatapia i będą złączone razem do siebie. Zrobię sobie ładną aranżację. Tutaj pokazuję Wam ekipę sprzątającą. Trzy kirysy w tym akwarium. No i już mi się rozmnożyły gupiki. Zobaczcie sami, zaraz Wam pokażę. Może mi się uda złapać młode. No tu zbrojniki. Wszędzie. Ampularia. I na korzeniach pełno zbrojników. Te są krewetki tu. Dobra, ale teraz zrobimy właśnie ogłoszenie parafialne, jak to się mówi, kochani. Yy, rozmawiałem właśnie z Kubą akwario- Smokiem Akwariowym. No i będziemy nadal promować kanały. Oczywiście kanały, które zajmują się zdrapkami i kanały akwarystyczne, kanały muzyczne i jakie są, o zobaczcie, młody gupik, młody narybek już tu jest. Kręcę Wam dzisiaj z ręki. No i właśnie teśmy postanowili, że oczywiście będą nagrody dla tych kanałów, które zajmują się zdrapkami w formie zdrapek. Z naszej strony będą dostawać właśnie takie nagrody zdrapek. I może te kanały, ten kanał, który wybierzemy, sobie coś wygra. Tak żeśmy z Kubą postanowili. I link będzie, słuchajcie kochani, pod moim filmikiem od Kuby Smoka Akwariowego. Także wchódźcie do niego, subskrybujcie go. I tu Wam jeszcze pokazuję właśnie młode gupiki. I tam gdzieś, o tutaj siedzi krewetka, krewetek też już tu jest. No tu samiczka kotna. Zauważcie sobie. Każdy się cieszy z tego, co ma. No ale tu jeszcze chciałem powiedzieć o... Hmm, powiedzieć czy nie powiedzieć? Tak się zastanawiam.
Ach, jednak zaczekam. Nie będę mówił. Zaczekam. Także tutaj wszystko się moczy, żeby to już szło do innego z, y, akwarium. Także wszystko jest w najlepszym porządku. Tak jak mówię, naprawdę z, mo z, mojej, z mojej strony i ze Smoka Akwariowego będą oczywiście nagrody w postaci zdrapek i oczywiście dla akwarystów też będą jakieś nagrody. Także wchódźcie pod jego kanał. Link będzie pod moim filmikiem. No i oczywiście serdecznie wszystkich pozdrawiam. Bez wyjątku. Bez wyjątku. Tu Wam pokazuję właśnie gupiki. Zbrojniki zostają tu. No i teraz Was właśnie zapraszam <laughs> na mój słynny strych. Coś chcę właśnie Wam pokazać. Także za chwileczkę się spotykamy. No, spotykamy się właśnie na strychu. Tu właśnie mi przyszło jeszcze, widzicie, w folii stelaż. Pokażę Wam wyżej. Pod kostkę. W tej kostce będzie, będą gupiki, kiryski i oczywiście trzy zbrojniki. No i powiedzcie mi, dobra, ja wam powiem, jaki to jest wymiar. To jest wymiar pięćdziesiąt sześć na pięćdziesiąt sześć na pięćdziesiąt sześć. A wymiar akwarium jest pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć, co nam wychodzi sto sześćdziesiąt sześć litrów akwarium. W takim właśnie, w takiej kostce będzie właśnie, będą gupiki i też mogę mieć inne gupiki, na przykład Santa Maria i jeszcze dwa rodzaje gupików, ale to już na razie nie będę brał, bo mogłem dzisiaj dostać je, ale na razie koledze odmówiłem. Ma hodowlę. Tu są już y, drzewo jest zamówione. Akwarium będzie naprawdę po niedzieli dopiero. To Wam nagram już, jak już będzie urządzone to akwarium na tym stelażu. Stelaż będzie oczywiście obudowany. Tu nawet Wam odkryję Są tutaj już zrobione dziurki, żeby sobie blat przykręcić. Oczywiście obuduję go. Obudowa będzie polegała na tym, że będzie obudowane drzewem, ale na magnesiki. Także będzie szybki. Będę mógł szybko sobie na przykład go rozebrać. Tak ten stelaż wygląda. No i dobrze, no i spotykamy się za chwilę. To będzie sto sześćdziesiąt sześć litrów kostka. pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć. No a tu Wam jeszcze pokazuję moje duże akwarium. Jak sami widzicie, mieczyki są zdrowe, guraminy rosną. Wszystko jak w najlepszym porządku. Sami zobaczcie. Bocje wspaniałe. Labeo coraz większe. Także tutaj jest naprawdę wszystko w porządku. Zbrojniki się rozmnażają. I moim zdaniem jest gitara. Także Wam tu jeszcze pokazuję. Cóż jeszcze chciałem powiedzieć, tam miałem jeszcze na strychu stolik. Dałem go właśnie do przerobienia. Oczywiście będzie przedłużony o trzydzieści centymetrów. Stolik miał metr pięćdziesiąt pięć centymetrów, a będzie miał metr osiemdziesiąt pięć. Metr osiemdziesiąt pięć. Dokładnie takie wymiary. Ale to już będzie stało w fishroomie, jak to się mówi. Także jeszcze raz podejdziemy do gubikarium. Jeszcze raz jesteśmy przy właśnie, ja już to nazywam gubikarium, glonojadowo, kiryskowo i oczywiście ampulariowo, jak to się mówi. No tą ampularię to mi córka przywlekła jedną, dużą. No i tu właśnie sobie gupiki Zajadają razem ze zbrojnikami. Tam już się wykluły młode ogonki widać. Nie będę świecił wam. Może jak zdążę, to przy następnym filmiku. A tu już zaczyna się z powrotem. Zobaczcie. Tragedia. Tragedia, mówię wam, <laughs> tragedia. Nie tragedia, człowiek się cieszy z tego. A tu jeszcze raz młode, malutkie gupiczki. Także, o, tu kiryski. W tym akwarium są trzy kiryski. Ekipa sprzątająca musi być. No, gupiki. Temperatura wody to powinni mieć tak dwadzieścia cztery. No, dwadzieścia, nawet dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu. Najlepiej się czują, jak mają dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. No, ale nawet wytrzymują więcej. Także kotne, młode są też. O, patrzcie, nawet nie, nie, nie zje jej nawet, malutkiej. Ta też jest zaraz na wykocenie. Jeszcze raz z daleka. No i to, cośmy uzgodnili właśnie z Kubą, smokiem akwariowym. Także słowa dotrzymamy. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę dużo zdrówka. Do następnego filmiku. Cześć, trzymajcie się, z tej strony Rybka.